Czołem. Kawalio po Twoich radach. Właśnie zabrałem się za kolejną roślinkę. To Ci o niej wspominałem. To jest chyba, nie jestem pewien, ale Hemiographis Colorata po łacinie. Poobierałem z tych wszystkich zawiniątek. Obrałem ile mogłem, także na razie mam korzenie same. Co zauważyłem na jednej z nich, bo wiesz, tego jeszcze nie znalazłem, jak ją rozsadzać. Że wygląda na to, że ona puszcza korzenie z każdego piętra. Także zanim jeszcze obetnę korzenie, postanowiłem zaryzykować coś takiego i obciąć w tym miejscu, żeby pozwolić jej może rosnąć stąd. Zaryzykuję i obetnę te korzenie jeszcze
There are 70 cells.
i wsadzę tą roślinkę, zobaczymy, co się z niej urodzi. Obcinam korzenie aż tak krótko, tak tam mniej więcej na tych filmach było pokazane.
Still developed with staff.
I to wsadzę oddzielnie, zobaczę, co z tego wyjdzie.
It's very real.
A z tych pnączy też poobcinam. I to będzie do wsadzenia.
Some enhanced status prisoners who work as cleaners gather up the items that officers have found.
To będzie do wsadzenia. A teraz widzisz, mogę się poradzić Was, czy jest to dobrze zrobione. I te roślinki posadzę niedaleko od siebie, ale oddzielnie. Bardzo mi się podobają w ogóle ich kolory. Nie mam pojęcia, co jest po polsku, także możecie mnie naświetlić. To dzięki. To możecie teraz ocenić pracę Greenhorna. <laughs> Do usłyszenia.